Czasami... Czasami za szybko mówię. Sorry. <laughs> No nic, zapraszam. Cześć wszyscy! Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, Snapchacie, ewentualnie należycie do mojej grupy na Facebooku, dobrze wiecie o mnie jeden fakt, że kocham promocje. Kocham kupować rzeczy za grosze. Od żywności aż po ubrania. Ale jest jedna ważna zasada. Są to rzeczy dobrej jakości. Dziś przychodzę do Was z filmem, w którym chciałabym Wam pokazać, jak kupować rzeczy za grosze. Skorzystałam ze strony bardzo znanej, bardzo na topie od ostatnich tygodni, AliExpress. Wiem, że wiele osób boi się kupować stamtąd rzeczy, ale ja zamówiłam ich około sto, żeby je przetestować i pokazać Wam, czy są warte kupienia. Przede wszystkim zwróciłam uwagę na ceny, ponieważ bardzo się różnią od tych, które są tutaj u nas w Polsce. A dziś zapraszam Was na przegląd akcesorii do twarzy. To co? Do dzieła! Pędzle do makijażu. Pędzle są przepiękne, włosie nie wypada oraz jest przyjemne w dotyku. Uprzedzam oczywiście, że zapewne do jakichkolwiek oryginalnych pędzli im daleko. Niemniej jednak bardzo delikatnie nabierają produktu, co oznacza, że bardzo trudno zrobić sobie nimi makijażową krzywdę, czyli pomalowanie się na tak zwanego klauna. Rączki wykonane są z plastiku, suwki metalowe dzięki temu są bardzo leciutkie. Jajeczko do czyszczenia pędzli. Chyba jest to must have każdej dziewczyny posiadającej pędzle. Nie za miękki, ale też nie za twardy i co najważniejsze, nie cuchnie tak zwaną chińszczyzną. Wystarczy na wypustki nabrać trochę mydełka, nawilżyć wodą i pocierać pędzle. Sztuczne rzęsy, zapakowane jak czekoladki. Miękkie, giętkie, bez problemu przystosowują się do oka przy nakładaniu. Co więcej, nawet profesjonalne kosmetyczki przyznają się do zakupu tych rzęs i stosują je w swoich salonach ze względu na dobrą jakość produktu oraz cenę.
Tutaj mamy kolejne sztuczne rzęsy, teraz w innej postaci. Kępki bardzo łatwo się nakładają, nie pachną chińszczyzną, a cena sama kusi, aby je zakupić. Zestawy są bez kleju, więc nie zapomnijcie sobie go domówić. Na stronie kosztują zaledwie złotówkę. Jeśli spodobał Wam się tego typu materiał, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu oraz zostawcie łapkę w górę. Już z tego miejsca mogę Wam obiecać, że będzie coraz więcej takich filmów tutaj na kanale. Mam nadzieję, że seria przypadnie Wam do gustu. To co? Do następnego. Cześć!